Ta dziewczyna ściąga przy pracy domowej, gdy nagle jej lalka ożywa, a po przebudzeniu okazuje się, że lalka odrobiła wszystko. Podekscytowana po powrocie ze szkoły pokazuje lalce swoje doskonałe oceny. Potem zrzuca na lalkę więcej zadań i idzie grać w Fortnite'a, a lalka po skończeniu pracy nagle rośnie dwukrotnie. Dziewczyna wraca, nie zauważa tego i daje lalce jeszcze więcej pracy, by móc dalej grać. Lalka pracuje i rośnie, a dziewczyna z dnia na dzień ma coraz lepsze stopnie. Nie dostrzega jednak, że lalka urosła do rozmiarów człowieka i wciąż gra. Pewnego dnia podczas snu lalka budzi ją i oświadcza, że pójdzie do szkoły zamiast niej. Dziewczyna cieszy się, bierze od lalki kontroler i bez wahania zostaje w domu. Nagle jej dłonie drewnieją i sama zaczyna zamieniać się w małą lalkę. Okazuje się, że plan złej lalki się powiódł. Idzie do szkoły pod postacią dziewczyny. Dziewczyna budzi się nagle w swoim pokoju. Więc jeśli wiesz, ile to 3 razy 8, skomentuj.